Jesteśmy w ZSOMS Racibórz, Józef Tracz, dobrze znany w Raciborzu i dobrze znający Racibórz. Przyjaźnicie się z Ryśkiem Wolnym z słynnego teamu, który w latach 90. zdobywał medale olimpijskie. Pan ma 3 na koncie. Teraz kształci pan młodzież. Z czym mamy tutaj do czynienia dzisiaj?
Tak, dzisiaj jest duże wydarzenie pod hasłem Super Promocja Zapasów. Jest to program Ministerstwa Sportu i Turystyki. Przede wszystkim to jest zabawa. Chcemy dzieciom pokazać, że sport to jest coś bardzo ważnego w dziedzinie życia i zachęciliśmy nauczycieli wychowania fizycznego, dyrektorów szkół, żeby wzięli udział w tym wydarzeniu. No, proste konkurencje sprawnościowe, dzieci rywalizują, przeżywają, mają duży doping swoich rówieśników ze swoich szkół, a na koniec dzieci otrzymują koszulki za zdobyte miejsca, puchary, medale, dyplomy, certyfikaty. Także super, super promocja, super akcja i chodzi nam przede wszystkim, żeby zachęcić dzieci do uprawiania sportu, a także do naszej kochanej dyscypliny, do zapasu.